Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym Patrząc Realnie o potrzebie obrony geopolityki przed szarlatanami i o tym, dlaczego warto uprawiać geopolitykę i co zamierzamy w Nowej Konfederacji dalej robić w tej sprawie. Geopolityka w ostatnich latach zyskała w Polsce dużą popularność, zaskakującą wielu co do skali. Niemniej wydaje się, że z czasem padła stopniowo ofiarą własnego sukcesu. Przejawia się to w tym, że dwóch najpopularniejszych jej przedstawicieli no, staje się dzisiaj dla niej raczej obciążeniem wizerunkowym niż ratunkiem czy wsparciem. Jeden z nich odsłonił się jako rosyjski, prorosyjski propagandysta, drugi z kolei okazał się być plagiatorem, ale też autorem coraz bardziej kuriozalnych clickbaitów w rodzaju opowieści o trzeciej wojnie światowej, która już nadchodzi, ale zarazem trwa, czy fantazji, czy też może fantasmagorii o przetrącaniu samodzielnym przez Polskę łokci Rosji i tym podobnych rzeczy. Krótko mówiąc, geopolityka znalazła się w pewnym kryzysie wizerunkowym za sprawą swoich najpopularniejszych przedstawicieli i z tym problemem trzeba się jakoś zmierzyć. Wielu z pewnością oddycha z ulgą, widząc ten problem, ten kryzys swoisty geopolityki, bo patrzyli nad nią z nieufnością, niechęcią, może trochę ze strachem związanym z tym, że dotąd się nie zajmowali takimi sprawami, a teraz powstaje presja, żeby to robić. Moim zdaniem, i myślę, że mówię tu w imieniu znacznie szerszej liczby osób, trzeba spojrzeć na to inaczej. To znaczy geopolityka niesie ze sobą ogromną, ogromną wartość. Klasycy geopolityki, jak i współcześni myśliciele tej dziedziny mogą nas bardzo wiele nauczyć o tym, gdzie żyjemy, jak żyjemy, jakie ograniczenia napotykamy, jakie niebezpieczeństwa, ale i szanse na nas czyhają. W kluczu badania zależności między przestrzenią, w której jesteśmy, w której są nasi przyjaciele i nasi wrogowie, jej kształtem i wpływem tego kształtu na politykę naszą i ich, co w fundamentalny sposób określa nasz los. To jest dziedzina nie do zignorowania, nie ma poważnej analityki państwowej, poważnej polityki w ogóle bez uwzględnienia, uwzględnienia geopolityki. Natomiast no, z drugiej strony warto nadać jej właściwą miarę, bo w ostatnich latach popularność zdobyło takie podejście, jakoby geopolityka miała wyjaśniać wszystko, czy geopolityka była kluczem do wszelkich palących pytań współczesnego świata. Popularne stało się też takie czary mary przy mapach, prawda, że oto jakiś geopolityk, gawędziarz staje albo siada przy mapie i wyczytuje tam rzekomo z niej odpowiedzi na wszystkie bolączki współczesności. No tak nie jest i to też warto w tym momencie powiedzieć. Geopolityka nie zasługuje na odrzucenie, na potępienie, na zapomnienie, bo to wszyscy, którzy tak zrobią, zrobią to ze szkodą dla siebie i dla swojego otoczenia, swoich wspólnot, w tym wspólnoty narodowej. Natomiast z drugiej strony geopolityka nie zasługuje też na żadną formę absolutyzacji czy apoteozy i na miano jakiegoś, jakiejś magicznej kuli czy złotego runa. Tym nie jest. I tutaj odwołam się do klasyka geopolityki, do którego będziemy wkrótce sięgać w Nowej Konfederacji, a już to robiliśmy, Rudolfa Kielena, twórcy tego pojęcia, który wskazywał, szanowni państwo, że geopolityka ma cztery bardzo ważne siostry i dopiero tych pięć, ten pięcioskok czy pięciozmian pozwala na właściwe rozumienie problematyki państwowej, w tym polityki zagranicznej i stosunków międzynarodowych. A więc geopolityka jako jedna z nich, ale także prawoznawstwo, nauka o, nauka o prawie, socjologia, nauka o społeczeństwie, etnografia, którą rozumiał jako psychologię narodu, ludu, badanie narodów i ludów w ich specyfice, historię czy elementy historii i dopiero wtedy geografię i związaną z nią geopolitykę. A w tym wszystkim, w tym pięcioskoku nie ma wciąż przecież fundamentalnej zupełnie ekonomii, nie ma wyodrębnionych technologii jako fundamentalnego czynnika określającego dzisiaj rzeczywistość polityczną, społeczną, świat, w którym żyjemy. Niemniej wspominam Kielena, bo on już ponad sto lat temu wskazywał na zasadnicze ograniczenia geopolityki. Z jednej strony jej ogromną rolę, a z drugiej to, że absolutnie sama w sobie nie wystarczy. Więc w tym duchu, szanowni państwo, warto traktować moim zdaniem geopolitykę. Mam nadzieję, że wielu z państwa się z tym zgodzi. Na pewno w, no, w środowisku Nowej Konfederacji wiele osób się z tym zgadza. Warto traktować geopolitykę i warto używać ją jako przydatnego narzędzia do tego, żeby rozumieć rzeczywistość, w której żyjemy. I to zamierzamy, szanowni państwo, robić, a mówię o tym także dlatego, że jest pewna rzecz praktyczna. Otóż w odpowiedzi na ten kryzys wizerunkowy geopolityki inaugurujemy w Nowej Konfederacji cykl o nazwie Geopolityka realna, w którym właśnie z jednej strony przypomnimy klasyków, z drugiej będziemy odkrywać ich na nowo, bo jako żywo wielu klasyków geopolityki jest w Polsce nieznanych lub bardzo słabo znanych. Warto przyjrzeć się im bliżej i zobaczyć, co mają nam do powiedzenia o pewnych uniwersalnych prawidłach geografii i historii, ale też o współczesności, czasami o sprawach już trochę zakurzonych, zapomnianych, które mogą wrócić, może niekoniecznie, ale z których płyną ważne lekcje. Będziemy się też zajmować zupełnie bieżącymi sprawami w tym cyklu i współczesnymi tuzami geopolityki, ale też różnymi bieżącymi kombinacjami geopolityki, takimi jak związek między geopolityką a technologiami, czy między geopolityką a zdrowiem. Jest mnóstwo dziedzin, poddziedzin, które się tutaj tworzą i geopolityka jest użytecznym, choć ograniczonym, nie jakimś boskim, nie proroczym, ale ważnym, użytecznym narzędziem analitycznym, badawczym do tego, żeby poznawać świat, w którym żyjemy. Zapraszamy serdecznie do cyklu Geopolityka Realna i nadmienię też, że słowo realna w tytule nie jest przypadkowe. Z jednej strony odnosi się do tego, że chcemy się odciąć od różnych geopolitycznych bajdurzeń czy geopolitycznego disco polo, jak to nieraz w przeszłości nazywałem, a z drugiej chcielibyśmy, czy ja bym przynajmniej chciał, żeby spróbować pewnej syntezy geopolityki i realizmu politycznego. To nie są tożsame dziedziny, wbrew też pewnej ludowej geopolityce, która to zdaje się chwilami głosić w Polsce w ostatnich latach. Nawet geopolitycy i realiści bywali w zasadniczych sporach w przeszłości. Niemniej wydaje mi się, że potrzebna jest dzisiaj nowa synteza geopolityki i realizmu i nad nią chciałbym też tutaj pracować. Na pewno z mojej strony możecie na to Państwo liczyć, a być może więcej osób będzie chciało się jakoś zainspirować. Pokażemy też trochę autorów, którzy myślą podobnie i mogą się dla Państwa okazać ciekawi, użyteczni. Tak więc potrzeba geopolityki realnej. Uruchamiamy cykl temu służący pod nazwą właśnie Geopolityka Realna. Serdecznie zapraszamy do jego śledzenia, do czytania, udostępnień, komentarzy, dyskusji krytycznej jak najbardziej. Jesteśmy jak zwykle otwarci na krytykę i pracujmy wspólnie nad tym, żeby geopolitykę obronić przed tym kryzysem wizerunkowym, w który wpadła, nie z własnej winy przecież, tylko za sprawą wyborów pewnych konkretnych osób i żeby no, nadal czyniła nas mądrzejszymi, lepiej rozumiejącymi świat, w którym żyjemy i prowadzącymi na końcu lepszą politykę państwową, lepiej zabiegającą o interesy nas wszystkich w Polsce, ale też szerzej w, na przykład w Europie. Dziękuję bardzo i zapraszam.